Radio Sud kropka p l. Największy portal informacyjny regionu.
Małżonka przyjechała. Tu się kłania. Przepraszam. Witam serdecznie. Dzień dobry. Tak piękne miejsce. Dzień dobry. Dzięki. Jak zwykle niespodzianka. Dzięki, że jesteście. A z Łęki jesteście państwo, czy z powiatu kępińskiego?
Kępno.
A z, Kęp, z Kępna jesteście. No właśnie nie wiem, że będę w Łęce, ale przyjadę. Chyba, ale pan przyjechał i bardzo dziękuję. Myślę, że jak będzie druga tura, to przyjadę w drugiej turze do Kępna, nie?
Pierwszej wygramy.
No właśnie, lepiej wygrać w pierwszej, a jak nie, to przyjadę do Kępna, a jak nie, to do Kępna przyjadę, obiecuję, jako prezydent, jako prezydent.
Czekamy.
Prezydent Duda był. Dzień dobry. Dzień dobry. Czyli wszyscy z Kępna jesteście państwo. To miło mi. Dzień dobry.
Czekamy. Będzie dobrze.
Miło mi. Bądź, bądźmy razem i wygramy.
Wygramy.
No tak, tak.
Oczywiście.
Małżonka.
Dzień dobry.
A właśnie, to jest pan minister, zna.
Panie doktorze, prezes firmy.
Panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry, Jan Jagieniak.
I od razu gratuluję, panie prezesie.
Witam tutaj na mojej ziemi Łęce Opatowskiej, byłego, przyszłego prezydenta Rzeczpospolitej i jego małżonki. Zapraszamy do środka.
Dziękujemy, panie prezesie. Dziękujemy i zaproszenie i od razu gratuluję tak pięknego zakładu i tych wszystkich sukcesów, o których czytałem.
Chcę pokazać zakład. Dziękuję.
I jesteśmy zachwyceni, że możemy odwiedzić zakład.
W tym roku pięćdziesiąt, pięćdziesiąt lat mija w maju, jak założyłem firmę.
No właśnie, czytałem, że to lata siedemdziesiąte już był początek, potem osiemdziesiąte, transformacja, wszystko pan prezes przetrwał i teraz jesteśmy, nie było lekko.
Tak, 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 tak. Nie było lekko.
No tak, ale to silny człowiek.
Nie.
Po wielkopolsku, przedsiębiorczy, tak jest.
Tak jest, tak jest.
To lecimy.
To za... Pokażemy maszyny, zakład.
No właśnie, już czuć ten zapach drewna budującego.
Może, <laughs> tak, może nie cały zakład, bo, bo to za długo trwało, ale przejdziemy trochę tak przez y, dział produkcji maszyn i wrócimy z powrotem.
Dobra. Teraz, panie prezesie, pewnie jest ciężki czas ze względu na wyłączenia lasu, bo jak byłem w kilku zakładach stolarskich, to mówili mi, nie wiem, czy u pana prezesa też jest ta tendencja, że drewno jest coraz droższe w związku, w związku z ograniczeniami.
Tak. Tak, podrożało bardzo. Tak, tak. I w tej chwili się stajemy, no, jak to powiedzieć, nie stajemy się konkurencyjni.
Przez te ograniczenia.
Tak. Wypadamy z rynku. Tak. My, my mamy eksport może gdzieś dziewięćdziesiąt procent.
Europa przede wszystkim.
Do Europy.
Kiedyś myśmy z Emiratami jeszcze współpracowali dobrze. No tu w Europie wszystkimi krajami.
Do Niemiec pewnie, też idzie duży eksport.
Tak, tak. Do Niemiec, do Niemiec przede wszystkim.
Tak.
Niżej, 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 niżej.
Tak, tak. Ładuję, ładowane są w kartony i tak.
Aha, tu ojciec i syn, tak.
Tu jest członek zarządu w Kalitanie, a y, Maciej jest prezesem Lug Mebel.
Ja jestem
Taka firma tu jest u
Rozumiem. To
druga firma
nas.
są spółki córki, tak? Jak moglibyśmy powiedzieć? Czy współpracujące bardziej?
współpracująca, myślę. My sprzedajemy w internecie, czyli typowo e-commerce na całą Europę.
O,
Także współpracujemy, kupujemy z Kalitana, sprzedajemy przez internet. Nie?
pięknie. I to też głównie eksport?
Pół na pół można powiedzieć.
Pół na pół, pół na pół. Odbiorcą produktów są przede wszystkim Niemcy, ale też pan prezes wspominał Emiraty. Nawet daleko.
W tej chwili nie, bo jak poszło drewno w Polsce do góry, cena poszła drewna do góry, to się skończył handel.
Czyli przestajemy być konkurencyjni, tak?
Tak, tak.
Dla rynków światowych.
Energia elektryczna, drewno.
Plus jeszcze energia elektryczna.
Tak, tak, tak. Jesteśmy za drodzy, nie?
Ale
I pensje też są droższe, a Chiny z cenami chodzą w górę.
Czyli to jest cały czas efekt
Konkurujemy z rynkiem, z producentami chińskimi.
te wyłączenia dwadzieścia procent lasów, to mi właśnie mówił jeden stolarz,
Tak,
zagrożenie, zagrożenie.
mówi, no, że jest wielkie zagrożenie, mówi, jakby zebrać odejście od zrównoważonej gospodarki leśnej i ceny energii elektrycznej, zdjęcie osłon dla przedsiębiorców, no i w ogóle w, wzrost cen prądu, to przestajemy być konkurencyjni, a byliśmy.
zagrożenie. Tak, tak,
I to mówią, co ciekawe, przedsiębiorcy i transportowi, i przetwórstwo drzewne. Po prostu jesteśmy w takim klimatycznym trochę szale. Tyle lat się udawało ten zrównoważony <laughs> rozwój prowadzić lasom państwowym, a teraz dwadzieścia procent chyba są wyłączenia, nie? To dla rynku.
tak.
No, są takie plany na dwadzieścia procent, to jest bardzo
Są takie plany.
Tak.
dużo, bardzo dużo.
I panowie też wspomnieli o znacznych podwyżkach prądu.
Tak, tak, no właśnie mówimy, że jeszcze prąd, no bo to przecież wszystko jest na prądzie pewnie, nie?
Tak. No oczywiście.
Energia jest z prądu.
Stoimy, wisimy się jak śledzie.
Nie tylko dla nas, bo dla naszych wytwórców surowców również, nie? Czyli
Tak.
Te surowce też poszły w górę, nie?
surowce są znowu droższe. Energia elektryczna.
Nie tylko samo drewno, ale jeszcze te okucia różne, co tam stosujemy, nie?
Tak, no właśnie.
Stal.
Byłem w takim zakładzie przemysłu metalurgicznego i oni mówią tak, no i prąd, i w ogóle brak wydobycia węgla, yy, zakazy
Stal. Tak.
Lewy tu cyfrowy.
węglowe, problemy z węglem, zielony ład, więc i u nas rośnie, nie?
Tak.
Czyli jak wy macie drewno, to tak i dokładacie przy przetwórstwie drzewnym i do okuć dokładacie pewnie, nie?
Tak.
No tak, taka jest logika i ekonomia.
No tak, tak, tak.
Ale będziemy walczyć, panie pre-, panowie prezesi, nie poddajemy się, więc spokojnie.
Proszę, idziemy dalej. Tak jest, tu idziemy, tu idziemy. dwieście pięćdziesiąt, bo jesteśmy mało średnio pierwsi.
dwieście pięćdziesiąt. Średnim, średnim przedsiębiorcą.
Tak.
Tak.
A jak się w ogóle zmieniła? No technologia pewnie zasadniczo, jak pan prezes w siedemdziesiątych, osiemdziesiątych latach działał, a teraz to jest pewnie wszystko zautomatyzowane.
No to, to jest tylko ta zmiana, bo technologia produkcji się nie zmieniła, tylko się zmieniło wykonanie. Czyli no, proces jest ten sam, na sucho my robimy, bo my kupujemy płytę laminowaną i ją tniemy na elementy i wiercimy, oklejamy obrzeża i to jest wszystko. To szybka produkcja. Że jak idzie seria mebla jakiegoś, nie, na przykład te biurko, no jest tego na przykład tysiąc sztuk czy pięćset sztuk, to jedno trzeba najpierw zmontować
Chodźcie do tyłu. Nie, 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 nie.
i, i wtedy dopiero można pakować tą serię mebli.
Bez jaj.
Czyli jest prototyp taki powiedzmy spakowany, tak?
Tak, jest zmontowany jeden mebel, jest wszystko dobrze, powiercone, wygląda dobrze, można pakować. I potem jest to rozbierane i do paczki.
Czyli jedno jest złożone, tak, tak.
I to skręcane, one są skręcane, na sucho wszystko. Kołeczki są też i złącza na środku.
Czyli tutaj jest z tej strony produkcji jest powiedzmy cięcie, przygotowywanie elementów, tu jest park maszynowy, tu jest składanie. Tak.
Tak, tak.
Ale ogromny magazyn.
Tu mamy tam. Tu się przygotowuje. Tak, tutaj są, widzimy z tyłu. To jest pod auto na
Radio Sud, Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.